Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Nowy metropolita częstochowski, arcybiskup Wacław Depo, przybył z wizytą do Częstochowy w poniedziałek drugiego stycznia.
A ja miodu przywiozę.
Odwiedził Kurię Metropolitalną, gdzie spotkał się między innymi z arcybiskupem Stanisławem Nowakiem, biskupami pomocniczymi archidiecezji częstochowskiej Antonim Długoszem i Janem Wątrobą.
Pochwalony Jezus Chrystus.
Metropolita nawiedził również Wyższe Seminarium Duchowne, Katedrę Częstochowską, gdzie uczestniczył w modlitwie koronki do Miłosierdzia Bożego. Podczas wizyty w Częstochowie arcybiskup Wacław Depo odpowiedział również pozytywnie na zaproszenie redaktora naczelnego Niedzieli księdza infułata Ireneusza Skubisia i odwiedził zespół redakcji Tygodnika Katolickiego Niedziela.
W jego tutaj domu witam, bo to jest na, najlepsze określenie.
Nie, to jest dom księdza arcybiskupa.
Bardzo się cieszę i wchodzę z radością i nadzieją, że uda nam się z pomocą łaski Bożej pomnożyć to dobro poprzez prawdę.
Tak.
Poprzez prawdę, którą przekazujemy, a że obok tutaj prawdy i dobra serca i waszego jest trochę piękna zawartego w tej drugiej części ludzkości, <laughs> to tym bardziej ta nadzieja się, ta nadzieja się spełni.
No właśnie. No właśnie, no właśnie.
Witam panią poseł.
Akurat pani poseł właśnie.
Tak, co do imienia i nazwiska, ale szczęść Boże jeszcze raz, jeszcze raz. No właśnie, a właśnie, widzisz. Szczęść Boże, dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Czekanie było duże, pełne napięcia. Ogromna nadzieja, że ksiądz arcybiskup jest, że, że jest i będzie wśród nas, z nami, nasz. I, bo uważam, że dzisiaj formuła duszpasterska wygra wtedy, gdy uwzględni rzeczywistość te, taką, w jakiej ludzie są, czym żyją, jak istnieją, jak pracują. Jeżeli to uwzględnimy, czyli tę formułę medialną, to myślę, że wygramy, bo tak jak ksiądz arcybiskup powiedział, prawda zwycięży i my nie mamy innej wersji życia, gdy chodzi o media, tylko to nie jest szukanie lewicy, prawicy, komuny, nie komuny, szukanie prawdy. A prawdą jest Bóg.
Tutaj się odwołuję dzisiaj również do swojej obecności, bo odczytuję to w posłaniu Ducha Świętego, który kieruje Kościołem. A że Matka Boża ma tytuł oblubienicy Ducha Świętego i ona również spojrzała na mnie tak od początku mojego życia i mojego powołania, bo to, co przypomnę sobie, ale i wam, że Zostałem wyświęcony szesnaście lat po pierwszej Komunii Świętej. W tym samym dniu, trzeciego czerwca siedemdziesiątego ósmego roku, przyjąłem święcenia kapłańskie, a właśnie tutaj po pierwszej Komunii Świętej w jej obliczu, i mówię, pamiętam miejsce w Wieczerniku, bo to wtedy sześćdziesiąty drugi rok, gdzie przyjąłem tę Komunię Świętą i gdzie prosiłem o łaskę kapłaństwa. Zaledwie nie, niepełny dziewięcioletni chłopiec. Dlatego uważam, że to jest przede wszystkim wierność łasce, którą Maryja mi wyprasza. Ja dzisiaj tutaj jestem z wami, dlatego że to ona ma swoją rolę właśnie w Kościele i Duch Święty spełnia wolę oczywiście i Ojca przez Syna. I to rozpoznawanie prawdy to jest przede wszystkim dar Ducha Świętego. I ja tak patrzę na całą rolę mediów, że my musimy rozpocząć i kończyć od ufnego wołania do Ducha Świętego o przypomnienie tego wszystkiego, co Jezus do nas powiedział i co Jezus nam uczynił, czyli kim jest Jezus dla nas, dla Kościoła. A to nie jest rzeczywistość, tak jak wiemy, ja nie chcę teraz mówić tutaj rozważania, ale to nie jest rzeczywistość tylko historyczna, to jest dziś. To On dziś tutaj jest i ja dlatego przechodząc dzisiaj zarówno z domu arcybiskupiego poprzez katedrę, poprzez seminarium, tutaj przybywając do was, z kolei później kierując się do, na Jasną Górę, ja wiem, że to jest dziś, że On tutaj nas prowadzi swoją łaską i dlatego naszym zadaniem tutaj wspólnym jest z pewnością po odczytaniu daru Ducha Świętego strzeżenie tej prawdy. I dlatego bardzo się cieszę, że cały zespół tutaj od lat yy, odkrywam jako yy, wspólnotę ludzi, która w Kościele jest bardzo nie tylko ważną sprawą, ale konieczną sprawą dla oddychania. Tam, gdzie jest prawda, tam jest czyste powietrze, tam jest nasz rozwój i przyszłość. I tam jest przyszłość. I dlatego tak w duchu Benedykta szesnastego potwierdzam, że tam, gdzie jest Bóg, tam jest przyszłość. I tej nadziei, którą mamy w Bogu, nikt nam nie może zagarnąć. I dziękuję za wasze świadectwo prawdzie.
Nowy metropolita częstochowski zawierzył swą posługę na Jasnej Górze. Arcybiskup Wacław Depo kilka minut po godzinie siedemnastej wszedł do kaplicy Matki Bożej na krótką chwilę osobistej modlitwy. Jako dar dla Maryi złożył wiązankę czerwonych róż.
Następnie podczas Eucharystii arcybiskup Wacław Depo został serdecznie powitany przez przeora Jasnej Góry ojca Romana Majewskiego.
Najdrożsi bracia i siostry, z wielką radością pragnę wśród nas powitać nowego metropolitę częstochowskiego, księdza arcybiskupa Wacława Depo, który zaproszony i myślę, że najpierw przez Matkę Bożą, pociągnięty jej miłością, przyszedł do miejsca, gdzie zrodziło się jego powołanie kapłańskie. To tu, można powiedzieć, zaczęła się droga służby Bożej naszego umiłowanego arcybiskupa Wacława. Tu w tej kaplicy, tu przy tym cudownym spojrzeniu Matki Najświętszej. Witamy dziś i otaczamy naszą gorącą modlitwą, księże arcybiskupie, posługę w naszej archidiecezji, gdzie Jasna Góra zajmuje poczytne miejsce, a poczytujemy sobie to za wielkie wyróżnienie, że Ojciec Święty Benedykt szesnasty posyła właśnie Ciebie, abyś nam przewodził do wieczności, do nieba, abyś nas uczył życia w prawdzie. Wspieraj nas swoją modlitwą, swoim ojcowskim błogosławieństwem, wspieraj nas swoim pouczeniem, a czasem i upomnieniem. O to Cię gorąco prosimy, polecając Cię i zawierzając Matce Bożej całą Twoją posługę, wszystkie Twoje troski, nadzieje, Twoją miłość, Twoją służbę, Twoje oddanie i Twoje całe serce, które dziś w tej ofierze mszy świętej będziemy tu Matce Bożej ofiarować.
Drodzy bracia w kapłaństwie Chrystusowym, drogie osoby życia konsekrowanego, które tutaj potwierdzacie tajemnicę własnych wezwań i własnej misji wobec świata. Drodzy ludzie młodzi, wspólnoty rodzinne, kochane dzieci. Trwać to oznacza powracać do początku. Trwać w wierze, trwać w miłości oznacza powracać do początków. Tego nauczył nas Jan Paweł drugi już trzeciego czerwca siedemdziesiątego dziewiątego roku w Gnieźnie. I te słowa dzisiaj czynię takim łącznikiem, pomostem pomiędzy pierwszym czytaniem z listu świętego Jana Apostoła a Ewangelią.
Bo ktoś, kto nie uczestniczy w naszej radości Bożego Narodzenia, gdyby dzisiaj się wsłuchał w tę liturgię słowa, powiedziałby, przecież to jest Adwent. Bo znowu jest wezwanie do czuwania, do prostowania dróg, do nawrócenia i do rozpoznawania siebie, kim jestem wobec innych. I Chrystus wzywa nas do powracania do początku, naszego zanurzenia w Nim, w sakramencie chrztu. To jest namaszczenie na życie wieczne. Nie tylko na dziś i na każde wiatry, i na każdych antychrystów i przeciwników tej Ewangelii, która niezmiennie jest i będzie głoszona aż po krańce świata. Bo to nie jest tylko przekaz treści. To jest ten sam Jezus Chrystus, Zbawiciel świata, o którym Jan zaznaczył i zaświadczył. Oto Baranek Boży. Wracamy do początku naszego zanurzenia w życie Boga. A Bóg nas widział, nim jeszcze jeden dzień zaistniał na tym świecie. I dzisiaj wobec obrazu naszej Matki i Królowej, Jasnogórskiej Matki Kościoła, razem z wami modlę się słowami Psalmu sto trzydziestego dziewiątego. Przenikasz i znasz mnie, Boże. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli, nim jeszcze słowo jest na moim języku. Nietajny Ci byłem, kiedy pod sercem matki nabierałem kształtów. Nietajna Ci była moja istota, choćby jeden dzień zaistniał. Prowadź mnie, Panie, drogą odwieczną. Prowadź nas, Maryjo.